Cet homme souffre de l'apnée du sommeil, il utilise une machine respiratoire, des gouttes, hémorroïdes, il vient des États-Unis. Par l'homme de Dieu administrer la prière sous l'influence du Saint-Esprit.
Este señor que viene de los Estados Unidos con apnea del sueño, usando una máquina para poder respirar, recibiendo su sanidad en el nombre poderoso de Jesús.
I'm free. Thank you, Jesus.
Jestem wolny.
Thank you, Jesus.
Dziękuję Ci, Jezu.
Thank you, Jesus.
Dziękuję Ci, Jezu.
I'm free. I can breathe well.
Jestem wolny, mogę dobrze oddychać.
My name is Teddy Binene Ngungi.
Nazywam się Teddy Binene.
I come from America. My country of origin is DRC Congo.
Jestem z USA i pochodzę z Kongo.
I'm 58 years.
Mam 58 lat.
Okay, can you tell us what was the exact problem that brought you to the Synagogue Church of All Nations in the time past?
Powiedz nam, jaki dokładnie problem sprowadził Ciebie tutaj do synagogi Kościoła Wszystkich Narodów?
Because I use the CPAP machine and chest pain, then I have a problem to breathe
Z tego względu, że używałem maszyny do oddychania, przybyłem tutaj.
for 11 years. And the problem when it started, my dad gave me a charm.
Od 11 lat cierpiałem na bezdech senny.
He gave me a charm, I put it on my chest.
Problem się zaczął od momentu, kiedy dostałem amulet
He gave me the spirit of stealing. I was selling the fake God to people.
i w tym amulecie był duch złodziejstwa.
So when I start to do that, I start seeing problem.
Zacząłem oszukiwać ludzi i okradać.
So one day I sleep, I have a dream.
Kiedy zacząłem to robić, zaczął się właśnie ten problem. Pewnego dnia, jak spałem, miałem sen i w tym śnie widziałem siebie, jak już umarłem i leżałem na ziemi.
So in that dream, I found myself already die. I'm on the floor. So I hear the voice told me to say, you leave your body down there, you're going to get rotten.
I głos powiedział:
Do fast, go and buy coffin so you can put your body inside and go bury your body.
jeżeli zostawisz twoje ciało tutaj, to ono tu zgnije, więc musisz iść po trumnę
So I go, I buy my own coffin. I come, I put my body in the coffin.
i je zabrać stąd i pogrzebać. Więc ja poszedłem, kupiłem trumnę, wziąłem swoje ciało i szukałem później na ulicy transportu, żeby ktoś zawiózł to ciało na cmentarz.
So I stay along the road. I was looking for the transport to take me to the graveyard. So when I stay along the road, I was stopping the car, it didn't stop. So I just see the big truck because that road was in construction.
A więc widziałem wielki, wielki samochód i tam dałem ten samochód, tą trumnę z moim ciałem i pojechałem razem z tym kierowcą.
The truck stopped, I put my coffin in that truck. Then I go on front of the truck, I stay with the driver, we start going to the graveyard. So when we reach the graveyard, I tell the driver, the driver stop, I take my coffin.
Jak dojechaliśmy do
I go in the graveyard. I just open this tomb, there's a body.
cmentarza, ja wziąłem swój
I open Tomb, I found there is a body. Now I hear the voice told me to say, you see that big cross on middle of the cemetery?
swoje ciało, swoją trumnę i zacząłem szukać wolnego miejsca, ale wszystkie były zajęte.
The owner of that tomb is not there, is already gone. You go and put
I tam był
your coffin there.
pewne miejsce było, gdzie właściciela nie było.
So when I go there, I open, I found that tomb is open. I take my coffin, I want to put it inside, I wake up.
Więc otwarłem i wziąłem i chciałem tam włożyć swoją trumnę i wtedy się obudziłem.
So after that,
Po tym
the sickness started developing.
ta choroba zaczęła się rozwijać.
But my dad, he told me to say, don't worry, my son.
I mój tato powiedział mi: nie martw się, mój synu.
So we witch, we know how to witch people, but we don't know how to cure.
My,
So there is a man of God, the real man of God, he's gonna make you cure.
lekarze, którzy leczymy czarami, my umiemy innym coś zrobić, ale nie umiemy siebie uzdrawiać.
One day I was in my house, I just opened the channel on YouTube.
A więc tylko mąż Boży Boży mógł ci pomóc.
I see Emmanuel TV, I see TB Joshua.
A więc ja pewnego dnia oglądałem Emmanuel TV i zobaczyłem TB Joshua.
He said the barrier is, the distance is not the barrier.
I on powiedział, że
So you can pray with me. I just touch my TV.
odległość nie jest barierą.
When I touch my TV, 2-3 days, I see where my father put the charm is open, the charm come out.
Możecie się modlić ze mną. I ja dotknąłem telewizora i 3 dni później zobaczyłem, że to miejsce, gdzie mój tato włożył ten amulet do mojego ciała, on otworzyło się i mogłem wyciągnąć to.
When I come here, the man of God touch me and pray for me.
I kiedy przybyłem tu, mąż Boży dotknął mnie i pomodlił się o mnie.
I feel something in my chest go out.
Poczułem, jak coś z
Then I start breathing. I feel my body very light.
mojej klatki piersiowej wyszło. I poczułem, zacząłem oddychać, moje
So I was delivered by man of God.
Shall we clap for wonderful Jesus Christ?
ciało stało się bardzo lekkie. Zostałem uwolniony dzięki posłudze męża Bożego.
Now, before you tell us the changes you have seen in your entire body after the prayer, we can see some drugs there.
Zaklaskajmy dla Jezusa Chrystusa. Jakie są
And what do you have to say about those drugs?
zmiany od momentu Twojego uzdrowienia?
Yeah, this drug, even when I was drinking this drug, I didn't feel like I'm feeling now.
I to, co tu widzimy, widzimy też dużo tabletek.
Even when I was using this machine, it just a problem.
Tak, te wszystkie tabletki brałem, ale nawet jak je brałem i nawet jak używałem tej maszyny, to nie czułem się tak dobrze jak teraz.
A real solution just come from God. All of this is nothing.
Now tell us, after the man of God, Prophet T.B.
To wszystko nie ma żadnej wartości.
Joshua, touched you, as we saw a moment ago on the screen of television, what are the changes you have seen in your life from then till now?
Prawdziwe uzdrowienie przychodzi od Boga. Jakie są zmiany w Twoim życiu od momentu uzdrowienia?
I was working weak. I was suffering headache, problem and problem spending money for this thing.
Przed tym, jakie zanim zostałeś uzdrowiony, ja miałem cały czas problemy, stawałem się coraz słabszy.
But now I'm light. I'm good. I sleep like a baby. I don't have any problem. I no longer take this drug.
Can you breathe in and breathe out and tell us your condition?
Teraz wszystko jest dobrze, czuję się cudownie, mogę oddychać, mogę spać jak dziecko.
How do you feel now?
I'm very good.
Jak się czujesz?
Shall we clap for wonderful Jesus Christ?
Bardzo dobrze się czuję. Zaklaskajmy dla Jezusa Chrystusa.
Now that you're set free through the Of God, what do you want to do with this machine and the drugs?
Teraz, kiedy zostałeś uwolniony przez moc Bożą, co chcesz zrobić z tą maszyną i tymi lekarstwami?
This is nothing for me.
To już nic nie jest dla mnie.
Wow.
This is nothing for me. I can't use it no more.
To jest nic dla mnie.
To the glory of God, you heard it from the man that realized that the Lord is good.
Już tego nie mogę używać.
He says no longer making use of this breathing machine.
Słyszeliśmy dla Bożej chwały, on rozeznał, że Bóg jest dobry i nie potrzebuje już więcej tej maszyny.
The drugs are no longer for him. He doesn't need them anymore. Shall we clap for wonderful Jesus Christ?
Zaklaskajmy dla wspaniałego Jezusa Chrystusa.
Now, based on your past experience, having this sleep apnea for 11 horrible years, you couldn't breathe by yourself, you couldn't sleep, and also taking these drugs, they could not help you.
A więc mając bezdech senny przez długie 11 lat i te branie tych wszystkich lekarstw, które nic nie pomagały, jakie są twoje doświadczenia, czy które przeszłeś,
And also based on your experience, what your father inserted in your body, and the Spirit of God removed it through watching Emmanuel TV, what word of advice do you have for all who are listening to you?
God is here.
z tych wszystkich doświadczeń, jaka jest twoja rada dla wszystkich?
God is here.
Bóg jest tutaj!
<laughs> God is here. Anyone who have problem, come with your problem here.
Bóg jest tutaj.
God is here.
Ktokolwiek z was ma problem, przybądź tutaj.
Shall we clap for wonderful Jesus Christ?
Bóg jest tutaj.
That's an emotional expression of tears of joy for you to know that he experienced a lot, finding himself in a deep mess of terrible sickness and disease, and something that he never expected that would just go like that.
Zaklaskajmy dla cudownego Jezusa Chrystusa. To jest emocjonalne wyznanie łzy, łez radości. On przeżył naprawdę wiele. Znalazł się w bardzo trudnej sytuacji strasznej choroby
After he has spent huge amounts of money, all to no avail, will just go within a twinkle of an eye.
i wydał bardzo wiele pieniędzy. To wszystko było na marne.
Only Jesus Christ can justly do it. And we thank God Almighty for setting you free.
I został uzdrowiony w jednej chwili. Tylko Jezus Chrystus może to zrobić.
And we pray as you go and make the word of God a standard for your life.
Dziękujemy Bogu, że Cię uwolnił i modlimy się, abyś uczynił Boże Słowo standardem do Twojego życia, aby ten cud był na zawsze w Twoim życiu, ponieważ nie to, co masz, tylko to, co jest przed Tobą, to najlepsze jest przed Tobą.
We pray that your miracle remain permanent. And always have it at the back of your mind that better is not good enough. The best is always yet to come. Shall we put our hands together beautifully for the miracle work of God?
Zaklaskajmy cudownie dla Jezusa Chrystusa.